Cześć kochani, to twenty Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o projekcie Kadena i tokenie K D A i dlaczego uważam, że ten projekt jest jednym z najlepszych na rynku i dlaczego uważam, że ma on świetlaną przyszłość. Po pierwsze, rozwiązał on tak zwany Blockchain Trilemma, czyli świętą trójcę tego, czego nie mógł rozwiązać nikt, ponieważ osoby uważają, że nie można rozwiązać całej, całej wszystkich trzech rzeczy. Mówimy tutaj o security, czyli bezpieczeństwie, scalability, czyli skalowalności i decentralization, czyli decentralizacja. Taki na przykład Ethereum, który zapewne znacie. Jest to blockchain bardzo, ale to bardzo bezpieczny z racji tego, że polegał kiedyś na Proof of Work, teraz na Proof of Stake, natomiast osób stake'ujących jest po prostu multum, multum, tysiące, dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy stake'ujących tokeny i ciężko będzie governance, y, tak jakby przenieść na swoją stronę. Jeśli chodzi tutaj, y, czyli mówimy tutaj o, o security, y, i decentralization, czyli decentralizacji z racji tego, że jest ich po prostu wie, wiele osób, które e, walidują też transakcje. Są osobami, które e, za pomocą stakeowania walidują te transakcje. Natomiast scalability tam nie ma, z racji tego, że skalowalność Ethereum to jest szesnaście transakcji na, mm, na sekundę. Natomiast w Kadenie mówimy tak, jeśli chodzi o, o model konsensusu, czyli cały security, to jest to proof of work i tak zwany chain web, gdzie jedna transakcja e, jest po prostu weryfikowana przez e, minerów, których jest ponad dwa tysiące i jest ponad dziewięćset węzłów na blockchainie Kadeny. I co najważniejsze, cały blockchain jest o tyle nietypowy, że transakcja przychodzi z jednego blockchainu na drugi, który jest tak naprawdę koegzystujący i tych blockchainów może być nieskończona ilość. Dzięki temu transakcje po prostu są bardzo, to bardzo można wiele transakcji po prostu w ciągu sekundy wykonać i mówimy tu właśnie o ponad czterystu osiemdziesięciu tysiącach ponad plus transakcji na sekundę, tak? A Bitcoin ma ich sześć, Ethereum szesnaście. Masakra. Yy, Proof of Work się sprawdził w przypadku blockchainu Bitcoina, ponieważ nikt nie zdołał złamać blockchainu Bitcoina. Tak samo i nie było żadnego przestoju tak naprawdę na blockchainu Bitcoina, natomiast Solana non-stop ma przestoje. Natomiast tutaj również od dwa tysiące dwudziestego roku, odkąd tak naprawdę blockchain już taki jest mocno stojący, mimo że w dwa tysiące szesnastym zaczęto go budować, to od dwa tysiące dwudziestego roku nie było żadnego przestoju na blockchainie. Jeśli chodzi o e, gas fees na tym blockchainie, to mówimy tutaj o nie dwudziestu, pięćdziesięciu, stu dolarach, tak jak ma to Ethereum, tylko mówimy tutaj o około zero kropka zero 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 jeden centa. Niektórzy mówią, że jest to zaledwie zero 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 pięć centów, ale to może być nawet taniej, więc Po prostu gas fees jest tak tani, że praktycznie nieistotny, bo wszystko jest praktycznie darmowe. Właśnie przez to, że on ma swój specjalny model, gdzie właśnie tak zwanego grafu, gdzie jeden blockchain wchodzi na kolejny blockchain, na trzeci, dziesiąty, setny, tysiące jest multiplikowany, w specjalny sposób weryfikowany. Jest to mega po prostu yy, no, trudne, żeby coś takiego osiągnąć. Natomiast yy, osoby, które stworzyły ten blockchain, to mówimy tutaj o osobach, które stworzyły blockchain J P Morgan, czyli yy, jedną z największych firm finansowych na świecie, która ma swoich aktywów, z tego co pamiętam, ponad dwa dwa i pół miliarda dolarów. Natomiast y, Stuart Haber, bo tak on bodajże się nazywa, z tego co pamiętam, to jest osoba, która była najbardziej cytowaną osobą w całym white paperze Bitcoina. Czyli mamy, mówimy tutaj o białej księdze Bitcoina, czyli tak jakby y, to, czym jest Bitcoin, prawda? Czy, czym jest cała ta, cały blockchain i czym jest ta waluta i dlaczego właśnie ona zmieni świat. Czyli e, Satoshi Nakamoto, twór, Satoshi Nakamoto, twórca lub twórcy, lub kimkolwiek jest, była ta osoba, czy te osoby, czy ta pani, czy ten pan, kimkolwiek kto to jest, to e, najczęściej cytowaną osobą jest właśnie ten doktor Stuart Haber, który zajął się tym właśnie e, modelem Proof of Work i całym e, był cytowany w white paperze Bitcoina. Niektórzy określają, że ten właśnie gościu to jest gościu, który stworzył Bitcoina. Natomiast nigdy się nie przyznał i nie wiem, nie mam pojęcia, kim on jest lub kim byli lub są. Ale kto wie. I ta osoba jest doradcą, a osoby, które stworzyły ten cały blockchain, są właśnie osobami, które w J P Morgan stworzyły pierwszy blockchain, firmę, która od tysiąc chyba osiemset trzydziestego szóstego czy jakoś tak, no, w dziewiętnastym wieku stworzyły tego molocha finansowego. To mamy kolejną rzecz. Jeśli natomiast chodzi o cały marketing tego, tego wszystkiego, to kuleje on po całej linii po prostu. No słabo na maksa, jeśli chodzi o marketing, ponieważ oni skupiają się na budowaniu. I dopiero gdy zbudują, to tak naprawdę pierwsze tutaj, nie wiem, kanarki, ptaszki czy cokolwiek to tam mamy, można zobaczyć i yy, nie wiem, jak to się po prostu mówi. Chodzi o to, że marketing kulał i kuleje, teraz trochę mniej, bo po prostu skupiają się na tym, żeby budować, a nie na tym, żeby po prostu wszystko było yy, tak zwane pump and dump, czyli wypompować wszystko, że kim nie jesteśmy, jak super nie jesteśmy, a później, żeby ktoś nam yy, na głowę spuścił te wszystkie tokeny. Nie. Tak nie robią. Tokenów jest miliard, tak? Z tego co pamiętam. Mm, tak. Miliard tokenów. Jego all-time low wynosił sześć centów, trochę powyżej.
I było to prawie półtora tysiąca dni temu. I teraz mamy dwanaście iks, czyli bardzo mało, okreś-, biorąc pod uwagę, jak jesteśmy daleko w lesie i szczególnie, że, że all time high wynosił dwadzieścia siedem dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak naprawdę w momencie, gdy ten blockchain jeszcze nie miał żadnych dAppsów zbytnio i w ogóle innych rzeczy, y, większość osób, większość po prostu była pumpowana przez, y, czym on jest ten token, natomiast teraz jest bardzo dużo, mm, coraz więcej tych zdecentralizowanych aplikacji. Są różne, które właśnie mają pomóc chociażby osobom, e, zało-, zakładającym finanse, żeby w sposób zdecentralizowany za pośrednictwem tokenów Kadena mogły na przykład kupić pizzę chociażby, nie? Bo tam widziałem właśnie taki projekt. Jest tego, jest ich dużo, jest, są, e, mm, specjalne, e, deksy, gdzie możemy swapować, e, tokeny. Jest też giełda, mm, N F T, która jest budowana. Tak więc mamy tego dużo. E, cały blockchain po prostu wydaje się mega, ale to mega bullish według mnie. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym. I możemy go kupić na, w bardzo prosty sposób, chociażby wchodząc na Gate kropka i o, na KuCoina, na Binance, na O K X-a. Jest tego mnóstwo. E, uważam, że jest to jeden z najbardziej niedocenionych projektów w ogóle, jakikolwiek są na rynku. E, z racji tego, że jest mega trudny po prostu do zrobienia. A, e, w ogóle z-, e, w-, został stworzony na języku programowania Pact. Pact to jest tak zwany Human Readable, e, Programming Language, czyli, e, język programowania, który jest zrozumiały dla osób, które go czytają. Niestety wiele języków programowania jest dosyć trudnych i nawet, y, te prymitywne rzeczy, które tam są, typu stringi, integery, nie, nie do końca są zrozumiałe przez osobę. Natomiast tu są wszystko te smart kontrakty pisane w tym, e, e, w tym języku Pact i co jest dobre, i, ale też czasami też trochę może zrażać niektórych, jest to, że jeżeli chcemy napisać jakieś dAppsy, jakieś zdecentralizowane aplikacje na blockchainie Kadeny, musimy się przede wszystkim nauczyć Pacta, który jest niesamowicie prosty i niesamowicie intuicyjny. Jeżeli znacie język angielski, to możecie sami się tym zająć. Oczywiście im trudniej, im trudniejsza aplikacja, tym więcej będzie, e, też, e, pisania, mm, i, e, całego po-, po-, później próbowania, czy wszystko nam się nie rozkrzaczy, ale cały język jest łatwy w, w nauczeniu i łatwy w odczytaniu. Więc super sprawa, mm, tutaj Layer H, właśnie mówią the human layer, gdzie, e, nie ma pierwszej warstwy, drugiej, czyli mamy po prostu bardzo dużo warstw. Tak, e, New Kadena, no token ostatnio przeszedł layout, wcześniej trochę inaczej wyglądał, e, jego, mm, ta, ten K, teraz jest tak, Chainweb, o którym Wam mówiłem, Pact, właśnie ten język programia, Barrier to entry for humanity, czyli każdy człowiek może wejść i napisać sobie, e, sobie ten smart contract. Automatic bug detection, czyli mamy automatyczną raport, czyli jeżeli mamy jakiś błąd, jakiś exploit, jest, ten, jest prewencja przed exploitami, żeby nam nikt nie wszedł. E, nic nie było, widzicie, zero outages od dwa tysiące drugiego, average cost to jest zero zero pięć, osoby to są właśnie twórcy, Stuart Popejoy i William Martino, którzy stworzyli właśnie J P Morgana. Stuart Haber, o którym wam mówiłem, e, najczęściej cytowana osoba w white paperze e, tego mm, Bitcoina, Satoshiego Nakamoto. E, Spire Key ostatnio, e, Wire Security, to mówimy tutaj, żeby wszystko zarządzać i wszystko, żeby było bezpieczne, intuicyjne. No, tworzy się dużo, Hyperlane Bridge, czyli mamy tutaj na przykład interoperatywność z innymi rzeczami. A, i Z K Knowledge Rollups. To jest też ważne, ponieważ wiele kontraktów jest wykonywanych na dzień dzisiejszy w sposób, no, taki, że musi być obsłużony przez kogoś. Natomiast tu mówimy o zero, zero Knowledge Rollups, Zero Knowledge Proofs, czyli specjalnych po prostu kontraktach, które się same wykonują i które jeżeli dołączymy po prostu, jeżeli ty mi dasz jakiś kontrakt, prawda? I razem z niego taki, powiedzmy, e, zweryfikowany od razu, można powiedzieć, przycisk, nie, znaczy daj, dajesz mi kod, prawda? I od razu dajesz mi proof, że to jest tak naprawdę e, bezpieczne. Mój, tak na, mój język to rozumie, wszyscy po prostu nie muszą tego weryfikować podwójnie, tylko przesyłasz mi część kodu i ten kod jest zweryfikowany od razu przy tym, jak mi go wysyłasz, i jest to od razu e, sprawdzane, weryfikowane przeze mnie, więc te kontrakty mogą się same wykonywać, przez co transakcje nie muszą być e, bardzo, e, ale to bardzo kosztowne, czyli po prostu są one tak właśnie tanie jak zero zero zero, bo są Zero Knowledge Proofs, czyli po prostu automatycznie weryfikowane kontrakty bez udziału osób trzecich. Są to smart kontrakty zbudowane właśnie o Zero Knowledge, czyli zerową wiedzę, prawda? One same wiedzą po prostu, jak to, jak to zinterpretować dany kod. Gdzie to kupić? Binance, BitGet, Bybit, CoinEx, największe giełdy, Crypto kropka com, Gate kropka i o, KuCoin, O K X. No po prostu masakra. Można zobaczyć ich kanał na YouTubie, bo mają swój kanał mega geekowy, jeżeli lubicie po prostu takie geekowe rzeczy. Tutaj w New York Timesie, że byli, na Cointelegraphie. Także mówimy tutaj o naprawdę mega legitnym projekcie, takim, który po prostu ma e, utility przez mocne U i taki, który po prostu według mnie e, zmieni przyszłość blockchainów, bo nikt nie rozwiązał po prostu e, tak zwanych blockchain trilemma, a tu mamy właśnie osoby, które to zrobiły. I czy uważam, że ten token pójdzie dziesięć razy do góry?
Oczywiście, że tak. A dwadzieścia? Oczywiście, że tak. A więcej? Oczywiście, że tak. Nie wiem, jak dużo więcej, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie on kosztował sto dolarów i wyżej. Więc to jest oczywiście, będzie to trochę trwało, szczególnie że market cap jest na razie na pozycji dwieście pięćdziesiąt dwa i dwieście czterdzieści milionów, ale słuchajcie, jak takie shit, no może nie, no wiecie, o co chodzi, takie kupiaste projekty jak Dog with Hat mają po prostu po miliardy, a tu my mamy tak mega legitny projekt, który ma tak mały market cap. No masakra, ja nie wiem, co ci ludzie, czego nie widzą w tym wszystkim. Gościu, który został cytowany przez Satoshiego Nakamoto, kryptowaluty, która jest dzisiaj warta około sześćdziesięciu kilku tysięcy dolarów za, za, jeden, za jednego coina. No masakra, no ja wiem, dwadzieścia jeden milionów to jest, to jest jeden miliard, ale słuchajcie, tu mówimy o naprawdę tak jakby, można powiedzieć, ulepszonym, ulepszonym bitcoinie, bo tak mogę to nazwać, to jest ulepszony bitcoin. I tak jak wcześniej powiedziałem, nie jestem doradcą finansowym, jestem mega bullish na tym projekcie. Jeżeli mnie wysłuchaliście, to i tak zróbcie własny research, czy chcecie go kupić. Według mnie jeden z najlepszych projektów w ogóle ever na rynku. I mimo że całość to jest jedna wielka czerwień, to ja pozostaję bullish po prostu i uważam, że token pofrunie kiedyś. A to, co tu widzimy, te śmieszne dwadzieścia pięć dolarów, to wydaje mi się, że po prostu będzie rozwalone i to będzie w cztery razy większe co najmniej. Ale kiedy? Nie mam pojęcia. Raczej nie jutro. Może za miesiąc, może za pół roku, a może za rok. Kto to wie? Na pewno nie ja, bo nie mam niestety kuli, która mogła mi to powiedzieć, a w lotka też nie gram, ponieważ inwestuję w krypto. <laughs> Tak to uważam. Słuchajcie, na dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Postaram się wynaleźć wam dużo projektów ciekawych. Mam nadzieję, że niektórzy z was też są tak bullish jak ja na temat Kadeny. Uważam, że jest po prostu świetnym projektem. Trzymajcie się, cześć.